Siemano kolano, z tej strony Ditek Didowski, ludzie, a dzisiaj się sobie tak po prostu pogramy w Brawl Stars, bo ludzie chcą dzisiaj nabić ASSZA, bo wiecie, teraz jest nowa postać Ash w Brawl Stars, która naprawdę będzie niedobra i jedynie wam powiem, że bardzo was przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, bo wiecie, byłem na wycieczce, byłem na wakacjach z moim tatą i ja w ogóle jestem chory, więc nie chodzę teraz na razie do szkoły, więc będę mógł z wami trochę ponagrywać, ale się cały czas źle czuję, więc wątpię. Ale jeszcze dzisiaj nagram kolejny odcinek, bo nie będziemy sobie porozmawiać o nowych rzeczach. Ja tutaj może już zacznę. Idziemy Coltem, ale tylko żeby zobaczył ludzie na Coltu. Została jeszcze jedna runda. Co ja wam pokażę. O, tutaj została nam jeszcze jedna runda. Czekajcie, bo muszę to tu przytrzymać. Została nam tylko jedna runda i ludzie dostaniemy akurat wtedy nasze nowego. I jeszcze drugie. Nie nagrywałem, ludzie, dlatego, że musiałem instalować kolejną apkę. Nie na nagrywanie Mobizena, tylko nagrywanie na inną apkę, bo Mobizen lagowało mi cały telefon i telefon mi się tak trochę zepsuł. Musiał iść na chwilę tak do naprawy i musiałem zainstalować inną apkę. Ta akurat to jest taka apka bezpieczeniowa, ona nic nie robi. To my możemy iść. I ludzie, jakby to nigdy nie instalujcie takiej aplikacji, która się, nie wiem, nie pamiętam, jak się nazywa, ale do wyczyszczenia telefonu, bo ludzie, ja nie chcę taką zainstalowałem, a to było z Chin. I po chińsku napisali mi, że zabiorą 900 zł, no i niestety, ale tak się stało i nie miałem też telefonu, więc nigdy, naprawdę nie instalujcie tej aplikacji, bo miałem niezłe kłopoty. Jest mi w ogóle, jestem chory na razie, będę przez jakieś, do poniedziałku będę, bo będę mi dawać leki, to nie będę, do poniedziałku nie będę chodził do szkoły. Dobra, tutaj, no nie, przestań, no ku, ku, ku. Ku, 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 przestań, ku, ku. Ku, ku, przestań. Karmel, przestań. Nie bij youtubera. A tu nagrywam, gościu. Czy gościuwo. Kurde, to wygramy, wygramy to. Na bank to wygramy. Ludzie, ja chyba dostaniemy aż teraz. No bo ty nie idź do niego, ja muszę się tutaj zrespawnić, gościu. Czy gościuwo.
Nie żyje, ty też nie będziesz żył. Jest, ludzie, udało się. Mamy, mamy. Tak udało się nam? Tak, ludzie, udało i nawet więcej, 600, ludzie. Mamy to, ludzie, udało nam się. Proszę, Asha mamy. Ludzie, teraz otwieramy, proszę. Ash we własnej osobie otwiera nam się. Wreszcie, ludzie, udało się. Dotrwaliśmy do końca i mamy Asha. Teraz, ludzie, możemy sobie do niego dodać wszystkie moce, ludzie. Ashunio, mamy cię wreszcie. Ja mu, ludzie, daję wszystkie punkty mocy, bo naprawdę, ale farta, ludzie, dostaliśmy. Mamy wreszcie postać Asha we własnej osobie. No ludzie, a potem robimy, jeszcze pogramy i robimy ekwipunek. Bo mamy jeszcze trochę skrzynek. Kolejna punkty mocy, ale się teraz ten Ash cieszy. Ja tych punktów mocy do niego mamy. Ile na nie zbierałem. No ludzie, on jest teraz taki zachwycony. Ile on ma już tych punktów mocy? 200, ludzie. Robimy od razu go. Spełnimy. A ludzie, pokażę wam jeszcze rzeczy dwie, które kupiłem. Takie najfajniejsze skiny w całym Brawl Stars. Jedyne to i na niego z pieniążku zbierałem, ludzie, to zauważycie. Nie grałem nim, tylko przy moim bracie grałem o tym skinem. Bo... Kurde, kurde, źle nacisnąłem, źle nacisnąłem. Tam mam jeszcze 150. O, ludzie, mamy i ten, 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 ten i proszę, ostatni. 4500. Ludzie, mamy nową postać.
I smell rubbish. In it to in it. I'm so manky.
No nie udało się, ale mamy, ludzie, to mamy, mamy. Udało nam się. 1000. Wygraj 500. Dobra, my, ludzie, i tak idziemy im zagrać. Idziemy trochę powbijać, a potem robimy, ludzie, ekwipunek ten tutaj, który mały mamy. To robimy na nim ekwipunek. Dobra, ja sobie od razu idę zagrać.
Smell rubbish.
I on jest naprawdę, naprawdę fajny. Ludzie, ale się cieszę, dostaliśmy. Gdzie dostanę jakąś legendę lub Griffa, to ludzie, ja się tak krzyknę. Tak krzyknę! Ludzie, że nie uwierzycie. Ale ja chcę jakąś jeszcze postać. No dobra, chociaż się cieszymy, że mamy tą postać, oto Griffa. Znaczy nie, nie Griffa, ASSZA. Ash to naprawdę fajna postać w sumie. Dużo zdaje. Dobra, nie żyje. Dobra, nie lecimy z Ashem nowym. A ludzie, wygraliśmy. Widzicie, dobra ludzie. To zrobimy ekwipunek. No dobra. Idziemy tutaj na nagrodę. To była pierwsza skrzynia. Dobra, mamy to, mamy to. Tylko nic, ale dobra. Chociaż się cieszymy. Kolejna skrzynia. Tym, co trójka. Kolejna. Pieniążki. Skrzynia mała. Bum! Nic nie ma. Dun. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. Dobra, nic. Tutaj nic. A teraz ludzie, nasza chwila. Raz, dwa, kręcę się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Już teraz zamykam oczy i otwieram. A wy mówicie, co tam jest. Najgorzej, ludzie. Nie udało się. Ale mamy, ludzie, nie farta. Tyle zbieramy, ale chociaż ludzie się cieszymy, że mamy ASSZA. Ludzie. A ludzie, w następnym odcinku będziemy stać się nas zbierać. No to tą postać. No nie na postać. Na skrzynię, ludzie. My możemy dostać skrzynię, ludzie. Ja będę czekał. A teraz ja się z wami żegnam. Miło bardzo było. Więc z wami się żegnam. Eluwa!